Witajcie w drugim odcinku Daily, a dzisiaj będziemy sobie na PerWorlds Plugins robić coś takiego, że jak sobie wejdziemy na przykład na boxpvp i tutaj pokazują nam się pieniądze, że 1.2 koła i teraz sobie wejdziemy na tryb survival, to tutaj nam się pokazywać, że jest 0 pieniędzy. Już tutaj, jak widzicie, mi się to coś pokazuje, że your balance is this world is 0 dolców. I słuchajcie, i to jest plugin MultiWorldMoney. I słuchajcie, go oczywiście możecie sobie zainstalować na wszystkie wersje. Link do pluginu znajdziecie w opisie. A my sobie możemy lecieć do jego konfiguracji, żeby właśnie przy wchodzeniu na różne światy, żeby nie pisało, że na przykład na tym world mamy tyle kasy i tak dalej. Więc wchodzimy sobie w folder MultiWorldMoney i teraz pokazuje nam się coś takiego. Możemy sobie wejść w config i teraz mamy właśnie tą message. I tutaj musimy sobie show world message zrobić na false. Zapisujemy sobie to. MultiWorldMoney reload, musicie sobie wpisać taką komendę. Jak widzicie, przereloadowało nam się ta konfiguracja. Możemy sobie wejść na świat boxpvp. Jeszcze nam to pisze, ale prawdopodobnie to jest tym spowodowane, że po prostu po restarcie serwera dopiero będzie się to pokazywać. Więc zaraz to możemy sobie sprawdzić, bo nie jest konieczne usuwanie tej wiadomości w ten sposób, żeby po prostu było te false, że po prostu nie było tej wiadomości, tylko właśnie wystarczy sobie wpisać true na false. Możemy sobie wejść w groups i to nam się właśnie bardzo mocno przyda, typu na przykład, bo na boxu nam się to totalnie nie przyda, ale na przykład na survivalu to nam się przyda. Na przykład patrzcie, mamy World Survival, World Nether i World The End. I właśnie te trzy nam by się przydało, żeby w tych trzech światach była jakby jedna waluta, a nie, że w każdym świecie jak zarabiamy osobno. Więc tutaj zamiast World zmieniamy sobie na przykład na Survival i na przykład example group nazywamy sobie Survival. To tak samo możemy w przyszłości na przykład sobie zrobić Bedwars, tutaj na przykład spawn BW, BW1 i BW2, żeby była ta sama waluta. Oczywiście tych światów nie mam, tylko tak robię na przyszłość, bo sądzę, że coś takiego będziemy robić, więc już tak wam na szybko powiem. W names to wam piszę UID i nick jakby wszystkich graczy, którzy tam mają tą kasę. Jak sobie wejdziemy w players, to tutaj mamy UID gracza, Nick i tutaj mamy w jakim world ile ma hajsu. Więc słuchajcie, możemy sobie zrestartować serwer i zobaczymy, czy te wiadomości na serwerze nam znikną. Dobra, słuchajcie, mi się już serwer zrestartował. Wchodzę sobie i uwaga, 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 nie ma żadnych wiadomości odnośnie... Nie ma żadnych odnośnie kasy, więc wszystko, słuchajcie, fajnie działa, możemy sobie wejść. Tutaj mamy 0, możemy sobie echo give KRZYS 1212 na przykład dodać 1000, mamy teraz tutaj 1 koła. Teraz możemy sobie wejść na lobby, wejść sobie na chest PvP, nie mam scoreboardu, to na boxpvp. Teraz sobie mamy 1,2 koła, a możemy sobie tutaj dodać na przykład na 5 koła. Teraz wchodzimy sobie, słuchajcie, jeszcze raz na lobby, idziemy sobie na survival. Jak widzicie, tutaj nadal mam 1 koła, więc wszystko super działa i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba i dzwona, a widzimy się już jutro z kolejnym odcinkiem. Siema!